Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Kenshi Przygoda Sindbada. Będzie to długa przygoda, bo w tej grze bardzo dużo się grinduje. Krótko o tej grze. Jest ona jeszcze bodajże w alfie. Dużo rzeczy będzie dodawane i zmieniane. Ale dużo już rzeczy jest. Ja jeszcze wszystkich nie odkryłem. Ale to, co widziałem, jest bardzo ciekawe. Ogólnie zaczniemy sobie z podstawowym startem. Ewentualnie moglibyśmy wybrać kolesia z psem, ale myślę, że zrobimy podstawowy start, będzie najlepiej. Ewentualnie na następny sezon, jeżeli seria będzie dobra, to weźmiemy inny start. Możemy zmienić na przykład szansę na śmierci na 0, na pół albo na większą. My zostawimy ją 1. Ogólnie nie chcemy za bardzo tracić postaci, a czy jak nowa gra, to się zresetuje? Nie, nie zresetowało się. A, 99. No niby będzie mniej. Number of animal nests to możemy troszkę minimalnie zwiększyć, żeby było troszkę więcej bandytów. Building speed, research, wszystko zostawimy takie same. Dobra. No to startujemy. Trochę długo ta gra się wczytuje, dlatego w czasie wczytywania opowiem o niej. Na początku mamy tylko jednego ziomka, ale wraz z progresem gry bardzo łatwo zdobyć ich coraz więcej. Mamy do wyboru rasy takie jak ludzie, to jest, jak to się nazywa? To jest gniazdo, o. Tak. I w gnieździe możemy być dronem, pracownikiem albo żołnierzem. I oni mają odpowiednie te, ale my nie będziemy tym. Możemy być skeletonem. To są takie maszyny z przyszłości. One nie mogą krwawić, mają dużo życia, ale są miasta w tym, są miasta na świecie, które ich nienawidzą.
Jest Shrek. Taki ziomeczek z rogami, można powiedzieć, można mu dodać rogi. One są też silnymi wojownikami i mają ciut więcej życia, ale są słabsi we wszystkim innym. No i mamy człowieka. Człowieka mamy Scorchlandera, Kanibala albo Greenlandera. My weźmiemy sobie... Ten ma minus 20 do farmingu, cookingu i siły, ale ma armor, weapon smithing. Może sobie wezmę Scorchlandera. Dodging będzie trochę... Ale od laboringu będę miał innych ludzi prędko. Ja myślę, że tak zrobimy Sindbad. Sindbad. On będzie też szybciej biegał. Dobra. Teraz go wybierzemy. Mi się podoba ten stance. Zrobimy sobie go wyższego. Oni są, widzę, niżsi. Trochę szerszego. Niech będzie wyprostowany. Ramiona są dobrze. Dobra, niech będzie najwyższy, jaki może być. A reszta wygląda ok. A głową się nie będę bawił. A twarz ma tylko jedną. Może być taki warkocz. I kolor włosów. Możemy się trochę pobawić. Niech w sumie będą czarne, o. To będzie nasz Sindbad. Szkoda, że nie mogę trochę koloru skóry zmienić. Dobra, to taki może być. A nie, jest skin tone, dobra. Mogę być taki bardziej zielonkawy. Nie, niebieskawy, przepraszam, co ja mówię, zielonkawy. Dobra, to zostawimy takiego. Może być, jest Sindbad.
Okej, to jesteśmy my. Teraz chwilę się wczyta. Orkan Sprite. Zobaczmy, gdzie startujemy. O, wystartowaliśmy koło Blister Hill. Sobie tam pójdziemy zobaczyć. Tutaj są farmy, które należą do Holy Nation. Ciekawe, czy ja mogę w nich pracować. Pewnie nie. Zobaczmy, to jest Arid? A nie, to jest Green. <clears throat> Dobra, tak więc zobaczmy, jakie mamy statystyki. No na początek mamy wszystko jeden. A czyli w statystykach wyglądamy tak samo jak przy starcie całkowicie nago, tyle że startujemy dodatkowo z tym. Jak to się nazywa? <clears throat> Z bronią. Jesteśmy najedzeni na początku, bo ostatnio sobie wybrałem na samym początku taki start, że nie miałem nic, byłem całkowicie nagi i byłem głodny. A nie jestem niewolnikiem nikogo, dopóki mnie nie zniewolą, bo mogą cię tutaj <laughs> zniewolić. Biegniemy do Blister Hill zobaczyć, bo przydałoby się plecak kupić. Ja w tych rejonach jeszcze nigdy nie byłem. Przydałoby się też odkryć gdzieś jakieś rudy do kopania. O, tu jest na przykład iron, a tu jest copper. To by było nawet całkiem dobre miejsce na bazę w takim razie. Chwilę, czekajcie, sobie zobaczę. Prospekt. Jest zielono. Fertility jest, ale nie ma kamienia. Ale w tą stronę jakbym bardziej poszedł, to już może być kamień. Tak sobie zobaczę i jeżeli tak, tylko ciekawe, czy to w ogóle można budować. Można nawet. To mogło być pierwsze miejsce na bazę i powinno być tutaj dość bezpiecznie, bo mamy Blister Hill, farmę i military base obok. Tylko by było trzeba znaleźć miejsce z kamieniem. Nie, to w tą stronę ten kamień. Bardziej.
<clears throat> Bo kamień jest bardzo fajny. On na przykład na tym skrzyżowaniu może. W takim razie, a to by mogło należeć bez problemu do naszej bazy przyszłościowo. Chociaż baza to jeszcze daleko przyszłościowo. O, tu już jest trochę kamienia. Iron i copper są niedaleko. A karbonu nie ma, ale to zawsze można później drugą bazę założyć. A jest fertility i... No wody jest 60. Chociaż mam lepsze miejsce na bazę, tylko ona jest gdzieś... Było chyba tu. O ile się nie mylę. Gdzieś tu. Tu, o, tu w tym miejscu. Mi się podobało. W sensie moja baza na poprzednim save'ie tam jest. O, wczytuję mi miasto. A tu widzę, jest blisko Iron Resource. To na początku pewnie spędzę dość sporo czasu po prostu kopiąc iron. I będę próbował zarobić tyle pieniędzy, żeby móc jakichś ludzi zatrudnić, żeby mi pomagali. Tak samo zmienię sobie nazwę mojego składu na Gwardia Sindbada. A, wpuścili mnie do miasta, teraz szukamy sklepu. Tutaj są ubranka, na ubranka mnie jeszcze nie stać, a tutaj może plecak kupię. Witam. Tak, potrzebny mi jest plecak. Mają plecaki, mają mały plecak. Tylko mały plecak mają. Scavenger basket. Kupmy mały plecak. Patrzmy, a on ma faktycznie mniej miejsca, ale też aż tak nie hinderuje, nie obniża moich statystyk przy noszeniu. Może jeszcze sandały sobie kupię. Będę szybciej biegać.
Oj, masz tajny settlement. Oj, nie stać mnie w sumie na razie na mapę, ale tą mapę sobie kupię, będę wiedział. Będę wiedział, gdzie chodzić. Dobra, co tu jeszcze mają za sklepy? Trzeba się rozejrzeć. Tutaj mają jakiś sklep normalny ze goodsami. Mają dwa bary, a tu mają sklep ze zbroją. Możemy zobaczyć i dla niego chyba będzie lekka zbroja, żeby mógł dodżować łatwo. A tutaj mają takie rzeczy przydatne później do budowy miasta. A ja się jeszcze za to zabierać nie będę. A to ostatnie, też jest sklep z ciuchami. <clears throat> No, pokaż, co macie. Holy chestplate. Taki heart protector by się przydał. Tin can. To jest heavy armor class. Aha, bo to są hełmy w ogóle. Koszula to jest medium, ja chcę light. To taka leather turtleneck. No dobra. No to trochę nasz pracy czeka. Zobaczmy, czy w barach mają dużo chętnych, może jakichś tanich chętnych. To jest thief, to nie. Tu jest bar. Tam nie, tamten by do mnie nie dołączył. Tutaj. A to jest paladin, to do mnie nie dołączy. Okej, nic ciekawego mi nie powiedział. To są baraki. By się przydało też trochę potrenować. Ogólnie na razie jest w tej grze tylko głód, nie ma jeszcze zmęczenia. A nie, to jest kaplica.
A gdzieś powinny być baraki i tam powinni mieć kukły do trenowania. A tu jest jeszcze jeden bar i jeszcze jeden sklep. Taki ogólnodostępny. O, tutaj mógłbym chyba przeprowadzać rekrutację. Za 3000 katów. Na bodyguardów mnie na razie nie stać na pewno. A, czyli tutaj jest jeden ziomek, który na pewno mógłby chcieć do mnie dołączyć. O, biedna pusta karczma. Coś do jedzenia musiałbym kupić w sumie. Kupię sobie food... Aha, nie, na to mnie nie stać, dobra, kupię sobie takie mięsko. I teraz przez jakiś czas będę musiał kopać, aż zarobię te 3000, żeby było nas dwóch. Ogólnie najbliżej kopania jest tu, tylko tu widzę, że są chyba wilki. A nie, to są ludzie? Nie, ale to nie są ludzie. A, to są raptory, dobra, raptory chyba nie atakują. Może z tamtej strony w sumie było coś bliżej. Ale chyba nie. Tak więc potrenujemy teraz kopanie. Muszę pilnować, żeby mnie jacyś bandyci nie wzięli. A tutaj widzę takie ładne zielone tereny są. <clears throat> Moja baza jest trochę bardziej na pustyni, w sensie w tym poprzednim save'ie. I było dość sporo ciężej. Teraz powiem tak, że dość długo będę kopał. Przede wszystkim aż mi trochę statystyki podrosną, co zajmie. Oraz będę miał więcej ludzi. Później będzie trzeba pójść potrenować trochę walkę. Tak więc myślę, że na tym zakończę pierwszy odcinek, bo ta farma tutaj dość długo potrwa. Widzieliście początek gry.
I nie chcę was zniechęcać właśnie tym, że oglądaniem farmy, bo moje uzbieranie 3000 monet trochę trwa. Później widzę, że tu jest dużo tych raptorów. Dobre miejsce by było na trenowanie, tylko że właśnie z nieludźmi nie można tu za bardzo przyjść. A na przykład są dwa raptory. I sobie zaznaczę. Ale one mają dość słabe umiejętności walki. Więc myślę, że tak, dobry byłby sposób na właśnie na polowanie na nie. Tylko że problem jest taki, że na razie jestem sam i one są ode mnie silniejsze, bo ja mam -1. Dlaczego mam? Aha, od plecaka mam penalty. Jak zdejmę plecak, to nie będę miał penalty. Mam same staty jedynkowe, więc za dużo to nie robi. Tak więc, tak jak mówiłem, na razie tutaj zakończę na tym streamka. I następnym razem będę miał już co najmniej 10 tysięcy i będzie nas dwóch. I będziemy dalej kopać ten iron. <laughs> Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć, pa.